I witam wszystkich po raz trzeci, bo to już jest trzeci film z nowego festiwalu, z nowej playlisty festiwalowej <laughs> i festiwalu Horizon trzy. Tym razem zajmiemy się zadaniem kolekcjonerskim, czyli zebranie dziesięciu tablic. Przed chwilą skończyłem nagrywanie filmu a propos nowego przystanku, gdzie się znajduje i zadania fotograficznego, a teraz zajmiemy się wyzwaniem właśnie kolekcjonerskim, które znajduje się tutaj na dole, tylko przeskoczę, żeby było widać. I przedmioty kolekcjonerskie, dostawa Warrena, rozbij dziesięć tablic premiowych Horizon Australia. Więc zaczynamy. Zaraz wam wszystko pokażę, gdzie, co i jak. Pierwszą tablicę już było widać oczywiście, jak sobie zwiedzaliśmy ten przystanek. Zawsze jedna tablica jest za przystankiem. Więc sobie zjeżdżamy. Hops. I mamy pierwszą tablicę koloru żółtego z różowym napisem. Wracamy na drogę. No i jeszcze jedną kwestię wam pokażę. Cały Horizon, ten nowy, się skupia tutaj na tej miejscowości, na tej części mapy Dunas Blancas, więc wszystkie, wszystkie tablice też się znajdują w tym obszarze, więc to nie jest problem, żeby sobie je znaleźć. Ale oczywiście na przedmioty kolekcjonerskie też, też jest pewien trik, o którym za każdym razem mówię, ale powiem też w tym filmie, ale na chwilę się przejedziemy i pozbieramy sobie tablicę. Zobaczcie, tu już jest od razu blisko kolejna tablica, więc druga do kolekcji. Pyk. Jedziemy sobie drogą, możemy się rozglądać albo i nie. Kurde, yy, coś mi tu wibruje, też padł. Oczywiście mogą być wszędzie tablice. Ja teraz dopiero odpaliłem, można powiedzieć, grę, wróciłem z pracy i tak samo jak i wy, szesnasta trzydzieści wybiła i zaczynam nagrywać filmy, bo o szesnastej trzydzieści się pojawia nowa playlista, oczywiście w każdy czwartek, kolejna tablica. Już tam widzę też kolejną dalej. Pyk, ale sobie zawrócimy i pojedziemy sobie na przykład tą drogą asfaltową, bo trochę nie wypada, żeby takim autem jeździć po takim terenie. Musimy mieć asfalt, drogę równiutką jak stół. I pyk, mamy kolejną tablicę. Hops, zaliczona.
Zobaczmy, czy gdzieś tutaj, kurczę, na wydmach nie ma. Na pewno są. O, widzicie, po lewej stronie na wydmie już jest kolejna tablica. Więc to nie jest żaden problem, żeby zaliczyć to zadanie oczywiście. Aż wręcz na przykład przyjemność, żeby sobie pojeździć. I zobaczcie, kurczę, rozbiłem tak naprawdę ile tych tablic? pięć, sześć? Zaliczyło mi to zadanie, aż dziwne, nie wiem czemu. Ale wam pokażę jeszcze jeden trik. Tylko znajdźmy kolejną tablicę. No i mamy tutaj tablicę, ale już kurczę, tak naprawdę no nie pokażę wam, no bo... Yy, ale pokażę wam zasadę działania, ale nie pokażę, że czy działa, no bo już mi zaliczyło zadanie, chociaż zebrałem mniej tablic niż wymagają. No dobra, o, oczywiście, najważ-, najważniejsze, trzeba być w trybie solo, czyli tutaj musi być Horizon Live napisane, bo jak będziemy w trybie online, czyli wtedy tu będzie solo. W trybie online to nie działa, musimy być w trybie solo, czyli w grze pojedynczej i robimy tak, że po prostu rozbijamy tablicę i robimy cofanie. Pyk. Jedziemy od nowa. Czemu to nie jedzie? I znowu cofamy. I, do, I tak naprawdę nie musimy szukać tych wszystkich tablic, możemy się skupić na jednej, na pierwszej, lepszej i po prostu sobie pyk, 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 cofnąć dziesięć razy, rozbić tą samą tablicę i zadanie też będzie zaliczone. Więc kurczę, to by było na tyle. Jeszcze tylko zobaczmy, czy nam na pewno zaliczyło, czy coś innego może wskoczyło. Nie, zadanie jest zaliczone kolekcjonerskie, przedmioty zebrane. Także jeżeli pomogłem, zostaw łapkę. Jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw subika. Niestety muszę mówić o tym za każdym razem, eee, no bo sami nie zostawiacie, a wszyscy oglądają, kurczę, a nikt mi tu nie pomoże w rozwoju. Strzałeczka, do następnego, cześć!